Ojcze, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Moi kochani, biorę Was do drugiej części kazania. Wczorajsze kazania są już na internecie, mieliśmy problem z prądem, przerwali nam kable, rozkopali, energetyka już wszystko nam naprawiła, już, nam jest, już jest nam, moi drodzy, troszkę raźniej i cieszymy się tym wszystkim. Jestem przy wstępie do książki o Boga Ojca na wtorek, ma być ona już, albo na pewno przed uroczystością do Krwi Najświętszej. Będą te książki dopomocne w naszym poznawaniu natury Boga, Jego istoty. Omawiam jakby punkt po punkcie osiem punktów tego rozdziału. Bóg, będąc pełnią szczęścia i posiadaczem szczęścia, zawsze czyni wszystko z miłości. Bóg jest miłością. Taki rozdział będzie. Ta miłość sprawia, że Bóg nie pozwala człowiekowi pozostawać samemu, dzieci. Nie ma u Boga obrażania się, nie ma gniewu. W związku z tym to pragnienie człowieka u Boga jest cały czas. Choć mu naplujemy w twarz, On tą miłość wylewa. Czasami dla naszego dobra, bo co proście prowadzi swoją ścieżkę edukacyjną, ona nie jest bolesna, związana z cierpieniami, bo inaczej byśmy tej miłości dzieci nie dostrzegli. Oczywiście, że nie potrzebujecie, aby istnieć i posiadać pełnię szczęścia, bo jestem nią, jestem doskonale zjednoczony, jestem doskonale szczęśliwy, ale moja umiłowana, działam poprzez miłość. W miłości wypełniam sam siebie. Jestem swoim spełnieniem. Jestem nieustannym przepływem miłości. Wiesz, dziecko, że miłość potrzebuje wzajemności, aby nie była martwa. Musi się poruszać, tak i ja, jako żywa miłość, wciąż bez przerwy działam. Nie mam potrzeby działania poprzez miłość, ale jestem tą miłością, która działa. Czy pojmujesz moje słowa? To jest tego zdania to, że, moi drodzy, nie rozgryzł, mówię szczerze. Nie mam potrzeby działania w miłości. Bo mamy czasem potrzebę zjeść, aha, no to jest może zjeść loda, więc robimy wszystko, żeby wsiąść w auto, żeby podjąć jakieś wysiłki. Potrzeba nie kieruje Wylewem miłości Boga, że się Bóg musi zrealizować. Tak? Dzięki, Panie. Pan mówi, ale jestem miłością. Więc to się samo rozlewa. To jest coś... Miód nie musi gonić za cukrem, bo jest super słodki. Kapujecie? A daje tylko z siebie cały czas słodycz. Więc Bóg mówi, ale jestem tą miłością, która daje, która, który działa. Taka jest jego specyfika. Czy pojmujesz moje słowa? Zapisz. Na tym właśnie polega moja istota miłości. Która, na tym polega moja istota, która jest miłością. Istotą Boga jest miłość. Bóg jest cały miłością. Jestem nią i ona jest mną. Jest, jestem miłość, a miłość to ja. Dlatego do końca Bóg będzie bił się o każdego z nas, o ciebie, o mnie. Będzie wysyłał sygnały, będzie cały czas, będzie trudził się o ciebie. Jestem miłością. Od początku stworzenia człowieka obdarzyłem go miłością i ta miłość zaprowadziła mnie na krzyż, ponieważ postanowiłem nie zrezygnować z człowieka, ale ukazać mu całą potęgę mojej miłości. Miłości najczystszej, wolnej, prawdziwej. Zapragnąłem uczynić człowieka moim dzieckiem i jako ojciec być ukochany przez moje potomstwo. Tu jest ta vice versa. Miłość żąda wzajemności. Czyli mamy teraz dogodniejsze warunki do życia niż Adam w raju. Możemy Boga przyjmować, dzieci. Bóg może być wewnątrz nas. Adam tylko spacerował z Bogiem. Kapujecie? Co to jest ofiara Pana Jezusa? Jakie, jakie jest zejście Boga do nas? Bóg się, tośmy dzisiaj w komentarzu mieli, uniżyłem się do małości, do małej cząstki. Choćbyście się stali ziarnkiem piasku, to to nie będzie proporcjonalne do tego, co ja jako Bóg uczyniłem. Jestem przepełniony pragnieniem bycia kochanym. Miłość pragnie jednego, wzajemności. Objawiłem się wam jako miłość w postaci mojego umiłowanego Syna i wciąż przychodzę, aby pośród was, aby być pośród was jako miłość. Co zrobić, żeby pękło wnętrze kapłana każdego?
Skoro Bóg objawił się przez Syna, a Pan Jezus jest w każdym kapłanie, czy się tak samo Bóg chce objawiać przez każdego kapłana w miłości, jak się objawił przez Pana Jezusa? Dzieci, ile zmarnowanych oceanów miłości przez naszą posługę kapłańską. Dlaczego nas nie rozkochano i nie, nie poprowadzono w te kanały? Czytałem dziś piękny tekst. Kiedy się człowiek chapucił, czy to kapłan się chapucił z Bogiem, czy szarpał wewnętrznie. Ale ja mam Ciebie. Ty jesteś moim tu odbiciem. Ty masz być tą miłością. Pan. Zapragnąłem przyciągnąć człowieka w moje ramiona. Zapragnąłem przebywać z nim tak, jak przebywałem z Adamem. Zapragnąłem kochać go tak, aby posiadając mnie w moim wnętrzu, obcował ze mną tak, jak gdyby był ze mną w moim raju. piętnaście minut po Komunii Świętej, dzieci, macie raj. To błaganie Pana Jezusa, uwielbiaj mnie, adoruj mnie. Tak bardzo pragnę, abyś wtedy do mnie mówił, abyś mnie kochał. Tak dziękuję Panu Jezusowi, że dał nam tą, tą łaskę, że mamy tę adorację po Komunii Świętej. Że możemy uwielbiać Pana Jezusa. Tak wielka jest moja tęsknota za utraconą bliskością i tak wielkie oczekiwanie na powrót moich dzieci, wszystkich moich dzieci do raju, z którego odeszły. Moje pragnienie przebywania między wami jest pragnieniem Ojca, który utracił swe dzieci. Moja tęsknota pragnie, abyście stale wzywali mojej pomocy, cieszyli się moją obecnością, abyście pragnęli trwać w mojej obecności, tak jak ja tego zapragnąłem pierwotnie. Poprzez wiarę możecie odzyskać wszystko to, co utraciliście poprzez ten pierwszy grzech. Pragnę tej bliskości. Do tej bliskości zostaliście stworzeni. Ta bliskość mnie uszczęśliwia.
Nie, nie potrzebuję już, abyście czcili mnie ze strachem, z daleka. Kiedy jesteście moimi dziećmi, pragnę mieć was blisko i zwyczajnie. Pragnę usunąć wszystkie fałszywe lęki, które zrodziły się w waszych sercach. Pragnę objawić się wam jako ojciec, jako oblubieniec i brat. O jakich przestrzeniach miłości Bóg mówi. Pragnę objawić się wam jako ojciec, jako oblubieniec, jako brat. To są trzy najpiękniejsze ludzkie miłości. Braterstwo, kocham moją siostrę, kocham mojego brata, do wody bym za niego skoczył, wszystko bym dał, jak to jest dobrze ustawione, to to dzieci to jest sym, oblubieniec. No to przecież każdy z was przeżył ten wymiar ludzkiej miłości oblubieńczej. To uniesienie, to zakochanie, a później to trwanie w tej miłości oblubieńczej w małżeństwie. Nie ma piękniejszej przestrzeni. No a już miłość Ojca to te dwie przewyższa, dzieci dopełnia. Moja mama może mieć do mnie czasami żal, czy urazę, ale się nigdy, nigdy nie gniewa. Zresztą nauczyła nas i wiemy, jak łamać te wszystkie zbędności. Wystarczy przytulić, ucałować, przytulić mocno. I ta edukacja miłości mamy sprawiła, że nad naszym zagniewaniem w domu nigdy nie zachodziło słońce. Chcę, abyście uwierzyli, że bliskość i intymność, jaką wam objawiam, objawiam przez to dzieło, jaką wam objawiam przez to dzieło, jest bliskością i intymnością, jaką pragnę dzielić z każdą duszę, z każdym moim synem i z każdą moją córką. Czy jest sposób, abym jeszcze bardziej ukazał wam bliskość, jakiej pragnę? Te komnaty, te obrazy miłości oblubieńczej. Usiądź, przytul się do mnie. Te słowa Bóg wszystkie wylewa, moi drodzy, w naszych orędziach. Gdybym miał inną mamę, orędzi bym nie przyjął. Nie zrozumiałbym. To, co w miłości, w uczuciu, w tej intymności, tej bliskości, co wlała w nas mama, mamula, tu tobie dziękuję za to. Tata dał hardość, by wytrwać. Tak przypalił plecy, że na niejednym miejscu ślady do siebie trwają. Ale mama, ty dałaś, mamula dałaś bliskość, dałaś miłość, dałaś intymność. Że w tych orędziach siedzę, to jest zasługa twoja.
Bo myśmy w miłości byli tak bliscy. To wszystko było wypowiadane, wszystko realizowane. To jeden drugiego ubiegał, żeby sprawić komuś miłości radość. Czy jeszcze zbyt mało obnażyłem przed wami się jako wasz oblubieniec? Czy moje serce Ojca opuszczonego przez swoje dzieci nie czyni was najbardziej upragnionymi i ośmielonymi, aby przyjść do mnie i złożyć swoje głowy na moich kolanach? Czy ten, który stworzył niebo i ziemię, nie może wam pomóc? Przyglądnijcie, jak dziś się zachował centurion, setnik, dzieci. Z jaką bliskością. Powiedział mu, jesteś boski. Powiedział Panu, ty, który jest tym, który jesteś. Oddał wszystkie szacunki żołnierskie. Był sam. Obok niego setki Żydów, którzy nim gardzili, dzieci. Wiecie, jaka musiała być wiara setnika? Przecież nie poszedł poprosić o zdrowie żony, dziecka, swojego sługi, którego kochał. Dzieci, Bóg się dziś tak przebija przez te tłumy zwariowanych, modernistycznych ksiąg i próbuje nam to powiedzieć. A żyjemy w czasach, gdzie dzisiaj nigdzie nie widzi się nic nadprzyrodzonego. To jest czysty modernizm. Decyzje Kościoła w wielu punktach zapadają z powodu choroby, która jest wewnątrz Kościoła i w umysłach tych, którzy rządzą Kościołem. Oni się boją złożyć swoje głowy na kolanach Boga. Oni tego nie rozumieją. Oni się boją wejść do komnaty oblubieńca, bo mają problemy z szóstym przykazaniem. Będą mieli tylko jedne skojarzenia. Czy nie chcesz mnie za ojca? Dzieci, ostatnie z kilkanaście już lat, z piętnaście życia taty, to było moje tulenie się małego Piotrusia, faceta, który ma już trzydzieści, miałem czterdzieści, trzydzieści pięć lat, do taty. To było takie boskie. W tym pokoiku obok mamy, leganie obok niego. Robił miejsce, głupi, połóż się tu. O, tu jest fajne miejsce. Poczuj się, jak żeby oddych. Dzieci to są. Dlatego to, co Bóg mówi do, do mnie w tym orędzie, takie proste, takie oczywiste. Dla mnie położyć się na kolanach Boga to żaden problem, dzieci.
Dlaczego mają z tym problemy? Bo nie rozumieją natury Boga. Nie rozumieją, że On jest miłością. Nie rozumieją, że jest Ojcem. Czy mogę ukazać wam jeszcze bardziej moją istotę i naturę mojej miłości? Więc ten rozdział będzie taki nośny. Bóg jest miłością. Bo bym się rozgrzał, by my o pierwszej skończyli nasze nabożeństwo, a to już dwa dni, Panie Tadziu, pościmy, to wypadałoby przynajmniej po dwunastej dziesięć coś zjeść. Więc tu zatrzymuję rozważanie, bo kolejny punkt, Bóg jest miłosierdziem. Dzieci, ile tu daje ofert, ile się ugina, zgina, schyla, a my nie chcę, nie chcę. Ale zadrżyjcie, kiedy przyjdzie rozdział ósmy. Bóg jest sprawiedliwością. Mój kochany wujek, zmarły dzisiaj, brat taty, teraz jest tylko w obrębie Boga sprawiedliwego. Czy chcecie wierzyć, czy nie, przyjmijcie to do wiadomości. Jest w obrębie Boga sprawiedliwego. I tam pozostaniesz, cwaniaczku, tylko goły i wesoły. Wujek ma to szczęście, że ja się tego teraz modlę. O osiemnastej miał już w domu modlitwy. Siostra pojechała. Jutro kolejne, w poniedziałek kolejne. Ma tylko pecha, że umarł w szpitalu, więc go nie wypuszczą od razu, żeby był w domu. Jakby był trzy dni w domu, to by i poruszył i katechizowałby sąsiadów i domowników. Amen.